Good evening, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj bez Louisa, ponieważ to jest wyjątkowy odcinek. W świecie Dying Light w mieście Old Villedor przekazuję wam niestety smutne wieści, że szósty odcinek niestety nie będzie taki, jaki chcielibyście, żeby był. Będzie wyglądał, no właśnie tak jak teraz, tak jak go oglądacie, będzie trwał niewiele ponad 10 minut, a na tle będziecie mieli bitkę z zombiakami. No i już wam opowiadam, co się dokładnie stało. Podczas nagrywania tych oto odcinków OBS po prostu wypiął się troszeczkę do nas dupą i postanowił, że nie będzie z nami współpracował, a wszystko to, co nagrałem, poszło po prostu w dupę. Co konkretnie się stało? Nagraliśmy z Louisem praktycznie cały godzinny odcinek
Coś mi tu nie gra.
i musimy bić się teraz z bandytami. No, oczywiście realizm tej gry. Nagraliśmy z Louisem godzinny odcinek, który odbywał się w wieży VNC. Misja była przeprowadzona do dupy, o czym opowiadałem właśnie na tym odcinku, ponieważ była po prostu źle doprawiona. Oni się nie zabezpieczyli w żaden sposób, porucznik Rowe i major Jack Matt w żaden sposób nie przewidzieli tego, że prąd w takim mieście może być niestabilny, a przede wszystkim w takim budynku, w takiej wieży VNC. Dlaczego powinni to przewidzieć? Dlatego, że Frank, który 10 lat do tyłu przeprowadzał tę misję, niestety nie przeprowadził jej pozytywnie z tych samych względów, czyli właśnie
Nie do wiary. Dokąd on się niby wybiera?
z tych samych względów.
Niespodzianka, synu!
O kurde. Z tych samych względów, co właśnie stróżowie prawa, czyli brak lamp UV i brak broni palnej. Co ty?
Mam tu coś dla ciebie,
Nie masz nic. Spaczek cię skopię teraz z dachu.
No chodź, gnido!
Tak? Może zetnę ci łeb, no właśnie. Frank nie wziął lamp UV na swoją misję. Do tego miał bardzo podzielony zespół i nie mieli także broni palnej. Dlaczego było to tak ważne? Z takich powodów, że nie wiedzieli, co tam spotkają, tak? Jest to epidemia zombie, różnych stworów. Walczyli na terenie zamkniętym. Wszystko się tam mogło zdarzyć i powinni to przewidzieć. A tym bardziej, że nie mieli za bardzo prądu. A nawet jeżeli mieli, to i tak ten prąd był niestabilny. Ten błąd popełnił 10 lat do tyłu Frank i ten sam błąd popełnił major Jack Matt.
Co powinien zrobić? Powinien uzbroić się w lampy UV od Juana, powinien doprowadzić do sytuacji, w której po prostu będą mieli więcej lamp UV i generatorów niż ludzi. Doprowadziłoby to do prostej sytuacji, do takiej, że w razie niepewności, a tych niepewności byłoby bardzo dużo, po prostu odpaliliby lampy UV. Gdyby mieli generatory ze sobą, mogliby na spokojnie przyjąć po prostu lampy UV, włączyć je i bez żadnego problemu doprowadzić do sytuacji bezpiecznej strefy. Co ile powinni takie bezpieczne strefy tworzyć? Powinni je tworzyć mniej więcej co tak naprawdę 5-10 metrów, dlatego że walczą w zamkniętym pomieszczeniu. Ściany ich ograniczają, nie mają za bardzo gdzie uciec, a nie wiedzą, co tam spotkają. Ten błąd popełnił Frank. Jedyna różnica między akcją Jacka Mata a Franka była taka, że Frank miał podzielony zespół i był mniej liczny i mniej wyszkolony, pomimo tego, że byli to nocni biegacze, od zespołu Jacka Mata. Dlaczego? Dlatego, że nocni biegacze byli na początku epidemii, a stróżowie prawa, którzy zaczęli tę misję 10 lat później, byli po prostu już bardziej wyszkoleni po 10 latach walki z zarażonymi. I taka była różnica, że byli bardziej wyszkoleni, mieli troszeczkę bardziej liczny zespół i troszeczkę bardziej byli jednością, tak? Czego brakowało zespołowi Franka. Problem jest jednak inny. Obie te grupy po prostu popełniły błąd bezpiecznych stref, w ogóle ich nie tworząc, tak? Nie mieli w ogóle praktycznie żadnych, ale to żadnych jakichś większych rzeczy związanych z bronią palną. Nie mieli w ogóle żadnych pistoletów czy karabinów. Na odcinku, a bardziej na zapisie transmisji, która jest u Louisa, podlinkuję pod tym odcinkiem, mieli tak naprawdę tylko i wyłącznie maczety, jakieś pałki. To nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa tak naprawdę. To nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa podczas tak ważnej misji i to było dla nich bardzo trudne. I ta sytuacja moim zdaniem doprowadziła do okropnych czynów. Na odcinku zobaczycie, jak się ta misja skończyła, natomiast w skrócie powiem, że nie skończyła się pozytywnie. Z tych powodów, które wymieniłem. Dlatego musicie pamiętać o tym, że cokolwiek nie robicie, to musicie być przygotowani i zabezpieczeni na każdą ewentualność, a stróżowie prawa akurat powinni o tym wiedzieć. Dlaczego dzisiaj nie jestem z Lewisem? Ponieważ nasz Lewis się troszeczkę przeziębił, a ja nie mam jeszcze tutaj paralotni, zapomniałem o tym, bo wszystko, co wykonujemy, wykonujemy na jego save'ie, co też będzie pewnie problematyczne, jeżeli chodzi o dodatki. No ale to taki szczegół.
Co jest ważne? Co jest ważne, co jest jeszcze konieczne do powiedzenia? Na tym odcinku, poza tym, że prowadziliśmy tą akcję z wieżą z VNC i skończyła się ona totalnym fiaskiem, byliśmy jeszcze tam w paru takich miejscach, takich zwykłych, najzwyklejszych, tak. Te miejsca, powiem szczerze, te miejsca nauczyły nas jednej ważnej rzeczy, że w ogóle ta misja nauczyła mnie przede wszystkim tego, że Frank wcale nie był taki głupi, a bardziej głupi byli właśnie, o wiele bardziej głupsi byli ludzie od Jacka Mata, od majora Jacka Mata, dlatego że nie uczyli się na błędach ludzi sprzed 10 lat, a to jest bardzo częste i najgorsze z możliwych rzeczy w popełnianiu błędów, tak? Dlatego no, trzeba się starać ich nie popełniać. Mówię tutaj też o takiej rzeczywistości. Kto kogo ma i dlaczego, to jestem ciekaw. Aha, tu się po prostu ktoś bije. No i tak, i to niestety straciło się na tym odcinku. Dlaczego się to straciło? Po prostu w pewnym momencie OBS się na mnie obraził i powiedział, że nie będzie mi dalej nagrywał odcinków, w tym sensie, że po prostu wszystko to, co nagrałem, straciło się. Dlaczego? Bo OBS nie chciał się zamknąć i musiałem go po prostu wypieprzyć menadżerem zadań. I to niestety doprowadziło do tej okropnej sytuacji, no ale nic na to niestety za bardzo nie poradzę. Co by tu można było zrobić? Czy można by było tu jakoś... No tak, nie można by było. No tak, ale to w sumie jest wszystko, co bym chciał powiedzieć, tak? Także no straciliśmy odcinek z wieżą VNC, no i to jest tak w skrócie. Resztę, gdybyście byli ciekawi, mogę opowiedzieć na jakimś innym filmie albo po prostu na jakimś live'ie, chociaż wiele z tych rzeczy na live już zostało powiedzianych. Niestety ta misja jedna jak i druga była nieudana. Oczywiście ostatecznie Aidenowi się udało to zrobić, ale może tylko dlatego, że działał sam i nikt mu nie gderał nad uchem, o czym też powiedziałem na tym odcinku i będzie to na tej transmisji u Louisa, którą podlinkuję pod tym odcinkiem. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za udział w tym materiale, za posłuchanie tego nagrania. No i króciutki odcinek informacyjny, życząc wam dobrego wieczoru i szczęśliwego nowego roku, bo jest jeszcze przed Sylwestrem, gdy to nagrywam, a gdy to upublicznie będzie już po nowym roku, będzie 2026. Ale życzę wam mimo wszystko szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w następnym odcinku, który się już na szczęście nagrał i miejmy nadzieję, że następne odcinki będą się nagrywać.
Także do zobaczenia i good night.